Ciekawostkami podzielił się z widzami Friz podczas wywiadu na kanale Biznes Klasa. Karol zdradził widzom, że przychód z AdSense rocznie potrafi wynieść u nich między piętnaście a dwadzieścia milionów złotych. Kwota ta budzi spory szok, bo jest niebotyczna, a mowa tu o samym przychodzie z reklam na YouTubie. Oprócz tego dowiedzieliśmy się paru ciekawostek na temat walki z Quebo, która nie doszła do skutku, a o której to Grabowski powiedział na kanale Zero. Karol potwierdził kwoty, jakimi rzucał raper z Ciechanowa i zdradził, że panowie mieli otrzymać około osiem milionów złotych na głowę, z czego pięć milionów podstawy wynagrodzenia, a pozostała część to premia za sprzedaną ilość dostępów do gali. Padło też parę słów o szczęściu i przytoczone zostały loterie. Mrożon wyjawił, że miał takową przeprowadzić z Buddą, ale z jakiegoś powodu Kamil postanowił się wycofać, co stanowiło rzecz jasna dar od losu dla założyciela ekipy. Frizu został też zapytany, czy wie, na czym polegał przekręt w przypadku wszystkich loterii. Jednak zaprzeczył i stwierdził, że z jego informacji wynika, że wszystko było organizowane z niesamowitą starannością.
Pewna kontrowersja wybuchła ostatnio wokół zdjęcia opublikowanego na Xie przez Kanał Zero. Fotografia, którą widzicie na ekranie, została zamieszczona z podpisem "Sekcja komentarzy jest dla was". Ma ona przedstawić liderów państw europejskich oczekujących na spotkanie z Donaldem Trumpem. Jej celem było oczywiście ośmieszenie osób na nie ukazanych. Problem w tym, że zdjęcie zostało wygenerowane przez sztuczną inteligencję, co możemy zauważyć, patrząc chociażby na stopy Emmanuela Macrona. Wcześniej ta sama grafika pojawiła się na prorosyjskim profilu informacyjnym, a następnie została podana dalej również przez między innymi Janusza Korwina-Mikkego, Oskara Szafarowicza czy Telewizję Republika.
Natomiast, szanowni państwo, dzieje się. Ja poproszę pilnie o zdjęcie, które zaczęło już funkcjonować w przestrzeni medialnej, bo na nim wyraźnie widać potęgę całej Unii Europejskiej. Grzecznie wszyscy.
To jest fake.
Fake.
Policzcie państwo buty. Zobaczcie, oczywiście zobaczcie, ile jest butów na tym zdjęciu.
No. Bo jest dobrze, bo jest z konta i, i, to jeżeli fake, to śmieszny.
To, to,
Yy, zobaczymy.
oczywiście, to nie, proszę, po, proszę policzyć, proszę policzyć buty.
Dobrze, bo konto jest, źródło jest dobre, powiem tak.
To jest, to jest zdjęcie wygenerowane.
To nawet źródło się musiało pomylić w takim razie. Tak.
Policzcie sobie buty i zobaczcie, że to zdjęcie jest po prostu absurdem. Nie pokazujcie takich rzeczy.
Dobra, butów liczyć, butów liczyć nie będę, ale akurat jest to zdjęcie, które też było przez jednego polityka pokazane, więc wzięliśmy z tego konta.
Najpierw sprawdźcie.
Po czterdziestu minutach administrator kanału Zero dopisał w komentarzu, że miał pełną świadomość, iż jest to obraz wygenerowany przez A I. Post został później usunięty, a moderator zamieścił przeprosiny, w których zaznaczył, że to on opublikował to zdjęcie i błędnie założył, iż dla wszystkich odbiorców oczywiste będzie, że to grafika stworzona przez sztuczną inteligencję. Nasuwa się więc pytanie, jeśli rzeczywiście wiedział, że to fałszywe zdjęcie, to dlaczego podał je dalej? Rozpowszechnianie tego typu treści przez medium tego typu dla żartu jest czymś, co nie powinno mieć miejsca. W obliczu rozmów pokojowych działanie na niekorzyść europejskich liderów przez takie źródło informacji to zachowanie skandaliczne i na szczęście komentujący doskonale to rozumieją. Także jeśli wiedział, że jest to fake, tym tylko gorzej. I nie chodzi tutaj o to, że było to z chęci działania na rzecz Rosji, lecz z głupoty lub pewnej wrogości wobec Unii. Feministyczna aktywistka z TikToka zwolniona z pracy? Ola Jasianek, bo o niej mowa, wrzuciła na TikToka film ze swojego pierwszego dnia w pracy po półrocznym L cztery spowodowanym depresją. Problem polega na tym, że tego samego dnia została zwolniona.
Zwolnili mnie.
Jak to zwykle bywa, komentarze są podzielone. Główny zarzut w komentarzach nieprzychylnych tiktokerce brzmi tak. Skoro była na zwolnieniu lekarskim przez depresję, to jakim cudem miała siłę robić live'y na TikToku, jak podaję czasami nawet do trzeciej w nocy? Uczestniczyć w dramach i ogólnie tworzyć masę kontentu, przy okazji realizując płatne współpracę. Wardęga dorzucił swoje trzy grosze. W poście, który rozpatruje to, czy prowadzenie takiej działalności na L cztery to nie nadużycie, zwrócił uwagę na to, że osoba na zwolnieniu lekarskim powinna unikać aktywności, które mogą pogorszyć jej stan zdrowia albo utrudniać leczenie. Do tego postu jeszcze wrócimy, lecz w kontrze pojawia się argumentacja, że depresja to nie zakaz życia. Ola w odpowiedzi na zarzuty tłumaczy, że depresja to nie jest linearna choroba i nie sprawia, że osoba, która na nią cierpi, spędza całe dnie na leżeniu w łóżku.
Depresja to nie jest linearna choroba. To nie jest ciągłe leżenie w łóżku, płakanie i myślenie o tym, jak sprawić, żeby dłużej nie żyć. Depresja sprawia, że większość codzienności staje się walką, ale to nie oznacza, że dwadzieścia cztery na siedem spędzasz w łóżku. Oczywiście może tak być i w pewnych etapach choroby tak jest, ale nie zawsze. Czasem masz trzy minuty siły, żeby nagrać film na TikToka. Czasem masz kilka godzin, żeby wyjść z domu i poudawać normalność. A potem wracasz do domu i jedyne, na co masz siłę, to na to, żeby leżeć w łóżku i nigdzie się z niego nie ruszać. To, że przez chwilę widzicie uśmiech w internecie, nie znaczy, że poza kamerami on cały czas utrzymuje się na czyjejś twarzy. Depresja to codzienna walka, której nie da się przełożyć przed kamerę.
Mówi też, że tworzenie treści traktowała jako jedno z niewielu źródeł energii i kontaktu ze światem.
A co do tworzenia treści do internetu, to to było dla mnie jednym z niewielu źródeł energii. To było dla mnie coś i nadal jest coś, co daje mi poczucie sensu. I kontaktu ze światem, kiedy na żadną inną jego formę po prostu nie miałam siły. Było to wręcz zaleceniem, zarówno od psychiatrki, jak i od terapeutki, że jeżeli mam na to siłę, to żebym robiła chociaż to. To, że widzicie trzy minuty mojego życia, nie oznacza, że wiecie, jak wyglądają pozostałe dwadzieścia trzy godziny i pięćdziesiąt siedem minut.
Taką argumentację stosują również osoby broniące Olę. Pojawiają się również historie innych osób z pozytywnym zakończeniem, a także słowa wspierające tiktokerkę. Warto dodać, że Ola już wcześniej założyła zbiórkę z powodu długów, które, jak mówi, powstały przez jej byłego partnera. Teraz wskazuje na stronę, gdzie można ją wesprzeć do momentu znalezienia nowej pracy.
Link do Suppi, żeby postawić mi kawkę, jest w opisie. Jest tam też link do Patronite'a, żeby wspierać mnie co miesiąc, dopóki nie znajdę pracy.
No i na koniec jeszcze o Wardędze, bo jest on wyśmiewany za to, że jego post mógł zostać wygenerowany przez A I, na co wskazywać ma jego styl, czyli ogólne uporządkowanie, czy charakterystyczne użycie emotek. A jeśli zajrzycie sobie na jego ostatnie wpisy czy odpowiedzi, to nie ma tam ani jednego posta w takim stylu. Jednak mógł on użyć A I do samej stylizacji czy researchu, a nie napisania tekstu.